Siemanko, Dyszka z tej strony. Słuchajcie, kolejny odcinek Flippersy. Wańki wstańki naprawdę mnie troszkę wciągnęły. Bardzo fajna kolekcja. W box zawiera 24 sztuki, a jedna sztuka jest dodatkowa, czyli 25. Poglądowo jak wygląda. Chodzi o to, że później wiecie, jak w sklepach to powinno tak to wyglądać. No i co? I otwieramy dzisiaj 10 saszetek ostatnich. 10 waniek, no i później je za chwilę też na koniec tego odcinka wsadzę do albumu. I zobaczymy. Dalej, wiecie co, dalej nie ma Polaka, rodaka. No ale trudno. Jest może szansa dzisiaj, aby trafić. Zobaczymy, czy będą powtórki, czy też nie. Może papierki dam tutaj. Dania, czyli tutaj waniek już, <laughs> wańka wstańka jest powtórkowa. Czyli tak naprawdę taki Meksyk, Niemcy i Dania tutaj ładnie się powtarzają. Kolejna powtórka najprawdopodobniej. Nie, Tunezja. Tunezji jeszcze chyba nie miałem. Dokładnie nie. Dokładnie tak. Ok, trzecia wańka leci. To jest jakaś Belgia. Numer 8. Dokładnie tak, jest to Belgia, czyli tutaj właśnie, czyli taka powtóreczka, ale ja sobie zostawię to właśnie tak na taką pamiątkę. Belgia, czyli nowa wańka. No ja chcę Polaka. Ja chcę trafić Polaka, no i co? <laughs> Polską grupę, czyli Argentyna, Arabia Saudyjska, nie Francja. Francja to może być nasz przeciwnik, jak wyjdziemy z grupy, ale to już jest powtórka, czyli Francja też taka powtórkowa. Arabia Saudyjska, Polska. Uwaga, kogo my tu mamy? USA, USA, no proszę, czyli nowy. <laughs> On jest do kogoś podobny, ja wiem do kogo. <laughs> Możecie napisać, bo nawet <laughs> tak widać. Ok, lecimy. 5 saszetek za nami, 5 kolejnych. No i sprawdźmy, kogo teraz trafię tutaj, jeżeli chodzi o to. Uwaga, chyba trafiliśmy kogoś z Gany. No tak, Gana, tutaj Portugalia z Ganą, ale spoczko, nowa wańka. Ale Polaka dalej nie ma. Czyżby w takim boksie nie ma Polaka? No zobaczymy. Zobaczymy. Uwaga. Katar. O, proszę bardzo, gospodarz Katar się trafił. Okej. Bardzo fajnie. Jest dobrze, czyli Katar też będzie takim chyba rzadszym krajem do trafienia. Chociaż nigdy nie wiadomo.
Jest przedostatnia wańka i to jest Serbia. Ok, czyli Brazylia wczoraj wygrała z Serbią, znaczy wczoraj, przedwczoraj, to zależy, kiedy oglądacie i kiedy to wrzucę, no ale ograła w pierwszym meczu 2 do 0, ale Serbia dzielnie walczyła. No i co? Ostatnia druga <laughs> saszetka, przedostatnia saszetka. I jest ktoś nowy, Urugwaj. Jest ktoś nowy, Urugwaj. Bardzo fajnie, Urugwaj. Okej. Czy to jest ten, o kim ja myślę? Chyba tak. Cavani? Chyba. Dobra. <laughs> I uwaga, uwaga. Ostatnia sztuka, ostatnia. Czy tu będzie Robert Lewandowski? Czy tu będzie Robert? Czy tu będzie Robert? A, patrzcie to i czy tu jest Robert? Czarne włosy, wyłania się tam jakiś kolor biało-czerwony i czy to jest on? Czy to jest Robert? Nie, Katar. Znowu Katarczyk, czyli jednak Katarczycy będą się tutaj pojawiać chyba dosyć często. No i słuchajcie, 10 figurek. Bańki, wstańki. Proszę wszyscy wstać, bo zaraz teraz trafiacie do albumu, który oczywiście można zobaczyć, co jest w środku i co zawiera na innym odcinku. Francja, powtórka. Mamy tutaj USA, trafia do tej grupy, czyli grupa B. Bardzo fajnie. Kolejny zawodnik to jest Ghana. Ghana dookoła Portugalii. Proszę bardzo. Też tam trafi jeszcze za chwileczkę. Numer 25 trafia koło Brazylii. Tutaj Wańka Wstańka chciała wyjść. <laughs> Dania to jest powtórka. Belgia. Belgia, proszę bardzo. Z Kanadą. Ciach. Katar. Katar idzie tutaj do grupy A. Jest Urugwaj numer 7 trafia tu. Ok. A numer 18 to jest Tunezja. Tunezja już tutaj jest. Halo, Tunezja. Dokładnie tak, numer 18, czyli to już jest powtórka. No i Katar też powtórka. No i tutaj jeszcze Meksyk, no ale Meksyk to już był też. Także zostało mi do zebrania jeszcze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 2, na 3, na 4, na 15. 15 wańków. 15 brakuje. Także dosyć dużo.
Dosyć dużo, czyli jakby się kupiło całego boksa, to się nie trafi wszystkich, nie ma szans. Dlatego też chyba warto kupować sobie po jednej saszetce gdzieś losowo i wtedy może się trafi. No dobra, tak to wszystko wygląda. Czy uda mi się zebrać, czy też nie, to kiedyś Wam napiszę. A te bańki sobie tutaj postoją. A ci koledzy tutaj <laughs> będą na wymianę ewentualnie. O. <laughs> Dobra. Nie no, niesamowity jest. Amazing. Bardzo fajny. No i życzę Wam jak najlepszych trafów. Bańki, wstańki. No i można się tutaj bańkować. Ciao. Francja pokonana, jednak wstała. Dania atakuje, no i tam Meksykańczyka zaczepiło. No dobra, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.